Witam serdecznie w pierwszym dniu GoFestu. Stwierdziłem, że w pierwszy dzień na sam początek wejdę w dzień nie parkowy, tylko miejski. Czemu? No bo troszkę się złożyło na tyle, że musiałem zrobić odcinek dla was. Stwierdziłem, że a, a warto. Zrobiłem dla was odcinek, a dzisiaj oczywiście w trakcie samego tego robienia e, też łapałem poksy i łapałem tylko i wyłącznie te, które są shiny. No i trafiłem kilka. Trafiłem kilka, oczywiście w tej chwili, jak widzicie, mam możliwość sobie uzbrojenia deksu o poksa, którego, że tak powiem, miałem mieć w momencie, kiedy była premiera. Miałem lecieć do Grecji i jednak nie wypaliło. <laughs> Nie wypaliło i po prostu e, musiałem udać się w inne, w inne miejsce w tym czasie. No a Sigilyph teraz, on był z, on jest z Ince, nie z Ince, on jest z Lura w tej chwili. Budki telefoniczne, ale w tym czasie jest oczywiście troszeczkę e, niezbyt porządek w tej okolicy i mamy pierwszy wpisik. Pierwszy wpis do deksu. Zaliczony. Maractus tam w tle jeszcze było widać, a ten nie jest setą. <laughs> Ale fajny atak pod P V P, jeżeli w przyszłości się uda. Okej, okay. Przede wszystkim co musimy zrobić, to odpalę od razu Incensa. Wiem, że tam jakiś quest był, chociaż tak naprawdę zrobimy inaczej. Snorlax mi pomoże na pewno, ale mamy quest. Zacznijmy od questa. Witam serdecznie, LetsGoTry. Mam oczywiście reporty, jeśli chodzi o dziwne Meteorolites dookoła miasta, wokół miasta. To jest oczywiście sprawa y, dla Pokemona, którym jest Mega Rayquaza. Także dzisiaj to tym się zajmiemy. Tak i oczywiście dzięki temu, temu przedmiotowi, którego zgarniemy skądś, będziemy mogli nauczyć Rayquazę Dragon Ascenta. Jest to atak Charge Attack, który pozwoli nam na ewolucję w Mega tutaj Pokemona. Ten atak pozwala, bo inny nie pozwala. To byłoby ciekawe, gdyby takie samo zastosowali rzeczy w momencie, kiedy robili Primal Groudona, jak i też Primal Kyogre, ale tak się nie stało, bo pomyśleli dopiero o tym później. Czy jest to nie fascynujące? Bo oczywiście jest to unikalna możliwość przez tego Pokemona. Tak jest, oczywiście zrobimy teraz research. Buddy Pokemon jest oczywiście twoim kluczem do ogarnięcia tego. Czyli research specjalny, Give a Buddy the Treat, to jest to. Przekręć Pokestopy, włączyłem Go Plusa? Włączyłem. Co najlepsze w ogóle w featureze Go Plusa jest to, że mój Go, Go Plus, Go Plus Plus jest w plecaku w tej chwili. Teraz patrzcie, co ja robię. Wciskam tylko. No czekaj, najpierw muszę wyłączyć Bluetooth. <laughs> Tego nie było wcześniej w ogóle, ani przy Pokeballu, ani przy Pokeball, Pokemon Plusie.
Bo włączycie Bluetooth, wciskacie, od razu się łączy. Pokemon Go, Go plus plus mam w plecaku. Żeby nie było, nie dotykałem niczego. Także koledzy i panie i panowie, Shiny! Na żywca! Tego nie miałem wcześniej! <laughs> Czekaj, to jest X X L? Nie, to jest chyba, to może być X X L. Jak widzicie, tutaj całkowicie innymi motorami jeżdżą po Londynie dostawcy pizzy. <laughs> U nas skutery wszędzie. A tutaj jest, czekaj, to jest, to nie jest X X L. Przez centrum miasta z takimi silnikami? Nieźle. <laughs> Czyli na chwilę obecną mamy kilka shiny. Zwróćcie uwagę, jakie mamy. Trafiliśmy teraz Pumpkaboo, mamy Snorlaxa, mamy Skorupi, mamy tutaj Pumpkaboo, bo pozostałe łapałem, bo po prostu są dla Stardustu lub Dewpidera jest pod, pod ten, pod P V P, także szukałem takich poksów. No i Sigilyph i Pumpkaboo trafione shiny. No i nice! Już na początek fajnie się szukać można. Teraz jeszcze e, gdzieś najbliższy. Ten jest przy moście, więc <laughs> trzy kroki do przodu i lecimy dalej. Czekaj stopy, give your body free treats, free treats. Dobra, goście idą na czerwonym, jeszcze chyba wiedzą, bo są tutejsi. <laughs> Bo idą na czerwonym, jeszcze kiedy było zielone. dziewięć, osiem, siedem, sześć i lecimy dalej. Jest free treats i teraz kręcimy stopy. piętnaście. To oczywiście daily route'y. Daily route'y. Czemu w ogóle zacząłem od miejskiej części? Bo to jest właśnie mój pierwszy cel na chwilę obecną. Jak sami wiecie, w ostatnim odcinku przed, z route'ów trafiłem jedne, jednego Zygarde Cella. Cudownie. Niektórzy mówią, że dostają po jednym, po dwa dziennie. Jakoś to mi się udaje. Ja nie mam takiego szczęścia. Tego nie będziemy robić obecnie, ale na Rayquaza byśmy skoczyli. <laughs> Ona jest w prawo. No to pójdziemy w prawo. Jednakże tam jest nowy pok. I mamy tutaj Aerodactyla. To jest ten oczywiście, który mógł być shiny. Czy warto w ogóle chodzić za nim? Raczej nie. Nie aż tak bardzo. Tym bardziej, że będziemy mieć motyw do parkowej części, gdzie będziemy chodzić w, w wulkanicznej części i tam sobie zgarniemy tego shiny Aerodactyla. A teraz po prostu tylko, żeby pokazało mi ostatecznie Pikachu w diamentowej koronie. Także w przeciwieństwie do tego, co mnóstwo osób robi, myśli, robi i tak dalej, to ja oczywiście zacząłem od miejskiej części, bo wydaje mi się po prostu być ciekawiej, gdzie ludzie są teraz napakowani w, mimo że to jest piątek, są napakowani w parku, ja sobie odwrotnie tutaj zrobię wszystko. Okej, dookoła mnie nic nie interesuje, bo oczywiście jakby nie patrzeć, miejska część jest troszeczkę gorsza troszeczkę, ale no przez to, że po prostu spawny nie są jednolite i nie idziemy do jednego punktu i nie farmimy tego, co potrzebujemy, nie? Tylko po prostu szukamy wszystkiego, co po prostu się napatoczy. No i oczywiście, jak widzieliście, teraz jestem troszkę wybredny, bo moim celem jest znalezienie shiny.
a nie obecnie łapanie wszystkiego. Oczywiście obecnie ja korzystam z sieci Vodafone'a, bo przy kupnie za dwadzieścia pięć funtów dostajesz dwadzieścia giga na start, później macie po dokładnie chyba kilku godzinach odblokowują wam do sześćdziesięciu giga. I jest Mega Rayquaza. Dobra, oczywiście mamy dziewięć darmowych pasów. Nowe lobby się pojawiło. Ale zwróćcie uwagę, że w tej chwili jest ready. I ja mogę wcisnąć ready. Jest cztery na osiemnaście. I przy dwudziestu powinno od razu się ruszyć na full. Jeżeli wpadnie dwadzieścia. Jest, czas się zmienił. Czas się zmienił, bo jest dwadzieścia osób. W momencie, kiedy dwadzieścia osób, od razu czas się odmierza do zera. Także to jest genialny feature. W końcu! <laughs> Ale do solówek to już mówiłem wam, że do solówek to nie wypali i nigdy to nie będzie miało miejsca. Tylko do po prostu wspólnych rozgrywek. Bo to nie jest gra, jakby nasza gra to jest gra socjalna, a nie tak naprawdę dla indywiduum. What the f... <laughs> Czekajcie, bo prąd prze, przepływa chyba. <laughs> Ale nie wiem, chyba solówek Rayquazy się nie da zrobić. Zwróćcie uwagę, dwadzieścia osób, a no kurde, trochę to schodzi. Także Mega Rayquazy chyba solówki i nawet y, mock-up solo się nie da zrobić. To wygląda ciężko. Ale patrzcie, ile? siedemdziesiąt sekund minęło, żeby pokonać Rayquazę. siedemdziesiąt sekund minęło, żeby pokonać Rayquazę. Mega. dziewiętnaście osób. Jakie nagrody mamy? Pana Berry. Gdzie jest mój... O, o, o! Oj, to się, to się nazywa nagroda. Ile expa, bo oczywiście mam te wszystkie aktywowane e, entuzjast i right enthusiast, albo exceptionalist. <laughs> Te bonusy po prostu mam. O! Looking for a friends? <laughs> O kurde! I maksymalna ilość mega energii z rajdu jest dziewięćdziesiąt. Shiny nie ma shiny. What to? Co to było? A, ale animacja kozacka! Tak, bo wszystkie Rayquazy oczywiście z tego eventu będziemy mieć, jak i też Pokemony, będziemy mieć z tym właśnie obrazkiem w tle, który się oczywiście na chwilę obecną widzicie zmienia. Dostałem trzy zaproszenia do friendów <laughs> z tego rajdu! O kurde, tak? Czym się wydaje? A jak? <laughs> Kręcimy stopy. Ile w ogóle jeszcze mam ich do zrobienia? I jeszcze osiem. A i czekajcie, e, jeden problem jest. Zapomniałem jednej ważnej rzeczy. Snapshoty z nie tym Pokemonem, którego chcę. Właśnie. Lodówkę. Także jest Rotom stąd. Sznurówka mi się rozwiązała jak coś. <laughs> Dwa pafiny. Wow! Co ona tu robi? Mega Rayquaza, tak jest. Powerful Pokemon, który oczywiście e, uspokaja potężną moc Primal Groudona, jak też Primal Kyogre. Tak, wygląda na to, że Mega Rayquaza wylądowała na gym nieopodal. Super efektywne ataki musimy wykonać, widzę. Więc do, do roboty. Let's go try. Pera Pokemona. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Starczy? Tyle?
Czy tam trzeba było więcej? Chyba trzeba było więcej. A, questy do tego, do Community Day'a mam zrobione na przy okazji, super. A no, mnie wybiła godzina! Co jest godzina? Jest wykrzyknik. <laughs> Dobra, wybaczcie, robimy szybki stopik i robimy polowanie na wykrzykniki. No i się zagadałem i przebiłem się przez godzinę. Charge attack i wygraj Mega Raid. Czy ja to stąd złapię? Kurde, duży zasięg jest. Bardzo duży zasięg. Mam, o, impreza Spotify'owa. Przynajmniej osiądziemy może chwileczkę. Na jakieś dwie minuty. Ju, już walczymy, nieźle. W ogóle wyszło mi... A, bo ma Ice Beama, dlatego oczywiście mi to wyskoczył. Ale w ogóle czemu mój Ice Beam ma trzy i pół tysiąca C P i ma Ice Beama? Hello, just like two minutes, okay? What? Let's go. Oh, but two minutes. No. Okay. Get it.
I know I'm super comfy, but <laughs> sorry, man.
<laughs> Yeah. No problem. But what kind of event it is today?
It's just the office.
Oh, it's just the office. Oh, okay, I get it. So sorry.
Have a good day, man.
<laughs> You too, bye. Czy gdzieś, ty, gdzieś, gdzieś wciął Rayquaza. <laughs> Gdzieś wciął Rayquaza. Nice. O, już wróciła. Już wróciła. No. <laughs> Gdzieś ją wcięło. Nice, spoko. I dalej Rayquaza zwiała. <laughs> Po prostu ona, nie wiem, wykonuje atak i po prostu ucieka, nie? osiemdziesiąt osiem tysięcy C P, zwróćcie uwagę. osiemdziesiąt osiem. Na tierze szóstym Mewtwo, na tierze szóstym jak kiedyś była, był, na tierze szóstym miał sześćdziesiąt tysięcy C P. Rayquaza na Rayquaza. U nas dziewięć osiem. Nie, to to. Wow. Do, do, dodżowałem. Dobra. Użyj jednego ataku Super Charge Attack. Przełożyłem co najmniej dwadzieścia. <laughs> I to i dalej jest, dobra, dwie osoby. Looking for a friend. Czyli nie wiem, da się jakoś to zrobić, żeby tam dała opcja się włączyć szukam przyjaciół? Przyszedłem najwięcej, siedemdziesiąt. Patrz, tutaj było więcej i jeszcze było siedemdziesiąt. Jest pięć, dobra, już skończone. Teraz możemy lecieć bezpośrednio. Szybkie shiny checki. Zwykły. Ogólnie wszystko może być shiny. Jest Deino shiny! Jak bardzo się cieszę, to wiecie. <laughs> Dobra, jest shiny. Zwykła. Mamy inkubatory, zaraz sobie inkubatory zrobimy. Okej, teraz Spark. Witam, siemaneczko. Widzę, że pomagasz profesorowi. E, tak. I na, widzę najlepsze jedzenie w okolicy będziesz szukał. Fire Boba Tea Spot? Jeżeli to jest faktycznie takie elementy, które są faktycznie adekwatne do miasta, to fajnie by było znaleźć. Fire Boba Tea Spot. Day drink. Definitely need to drop by. Wcześniej musimy ogarnąć Meteorites. Okej, niech tak będzie. Widziałem parę, e, które oczywiście przemierza tu miast, e, ulicami, ale to nie jest problem. Nie zapomnij użyć, wrzucić inkubatora, w sensie jajka do inkubatorów, bo oczywiście dzięki temu będziemy robić mogli wszystko.
No i oczywiście ja lecę do Boba um, i widzimy się później. Najlepszy kumplu. Wykluj dwa jajka, ukończ trzy. I mamy Meteorite'a. Mamy Meteorite'a i kilometr musimy przejść. Wow, ile Snorlaxów. Corphisze były darmowe. A wiem, Corphish darmowy shiny był z jakiegoś eventu, na którym byłem. Chyba w, chyba w Sewilli czy tam Barcelonie. I oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba nowy design, jeśli chodzi o poksy, które są na dziko. Bo it dropped. Sorry, w niemieckim to jest Relaxo. Ten może być shiny również. Seviper, shiny. Nie mieliśmy wcześniej chyba. Jest kolejny shiny. Jest Seviper. To my wrzucimy wszystkie. Wiem, że teraz jest e, tylko półtora razy więcej Stardusta za wykluwanie. I jest dwa i pół kilometra wystarczy mi, ja nie potrzebuję tych super inkubatorów wrzucać. One będą na inną okoliczność. I tak, wyślij gifty, wyślij gifty, wyślij gifty. Dajer to jeszcze z Warszawy. To jeszcze z Warszawy. Przepraszam was. <laughs> Jutro wyślę wam normalne. Wysłane. O, jest farma. Sprawdzamy. Szaniczek. Ja, nie ma. O, widzę, tutaj chłopaki grają. Cała ekipa. Chyba też PewDiePie'a łapali. <laughs> Sorry, Dewpidera. Ja się nie nauczę tego. <laughs> Ja w ogóle z tego chyba zrobię jakiś mem czy coś. A waluk na dziko? <laughs> Nice. Nice. I nawet, o, jest Heracross. Nie shiny. I ja chyba do tej pory nawet nie mam shiny. Jakie duże C P, potężne. I ja nie mam z tego, nie mam shiny'ego. Bo bodajże zrobiłem chyba z pięćdziesiąt rajdów. Za mało, wiem. E, pięćdziesiąt rajdów i nie było shiniaka. Jest tutaj Candy, Research, Dewpider za niego. Muszę na karabinka znaleźć jakieś questy specjalne. E, tu tenth John Street, Adelphi. Hello? May I order something?
Yeah, sure. It's the classic one.
Car, car sugar, okay.
Yeah.
Okay, okay, just medium.
Medium, yeah.
Medium.
And the ice level? Do you want it really cold?
Uh, no, no, not very. Like a middle.
Middle ice? Yeah, sure. Anything else?
No, that's all.
Four eighty, please. You play Pokemon.
Back card.
Are you is, are you doing Go Fest?
Yes. But I started from the city part uh, because I was like you uh, doing the video for uh, guide <laughs> for people.
Right, yeah. Yeah, I play T C G. <laughs> I'll be right with you.
But I'm going to Japan next week.
Oh, are you actually? Oh my god.
Yeah, for V G C. I'm so afraid. <laughs> I was in Thailand, uh, in Taiwan, but I'm afraid about uh, going to Japan because it's like a different culture, totally.
Why? Right. Yeah, like everything is completely different.
Yeah.
Enjoy. Have fun with Go.
And I came here because uh, in the quest, Pokemon Go Quest, uh, there is a mention, uh, they mentioned uh, boba tea.
Oh, really?
But this, uh, this uh, shop, this bar uh, was the closest one. But, but, but because Boba is like at four streets ahead, I'm too, too lazy.
Ah. Oh, the shop boba, yeah.
Yeah, I'm too lazy to go there.
Boba tea is just like tea with the pearl in it.
<laughs> Yeah.
Yeah. So any any tea with pearls is boba tea too.
Anyway, thank you.
Thank you so much. Enjoy.
Bye. No i zrobię ten, pogadaliśmy na chit-chacie. To się nazywa chit-chat, taka krótka rozmowa. No i dostałem tutaj regular size naklejka Cold Cara Sugar Pearl Milk Tea. Pierwszy raz piję mleczną herbatę. Ogólnie kulki dostałem jakby te. Jakby to było z tego, z Chocapików czy coś takiego, nie? Plastikowa rurka, to do śmieci. Bo ja widziałem, że Londyn jest troszkę brudny, nie powiem. Zaostrzony. Działa. Wow. <laughs> Fajne. Ale dobre. Ale to jest dobre. Ale dziwnie się pije. W tych czapeczkach są genialnych, takich typowo angielskich. Nie wiem, ile to ma wspólnego z herbatą, ale ma posmak herbaty. Kurde, doskonałe doznanie, powiem wam. Nie jest to kawa, wolałbym tutaj oczywiście cold brew e, coffee, ale na herbatę bardzo dobra. Dobra, idziemy. Field research ukończony i jeszcze jest kolejne. Follow the route. Ha, ha, ha! GoFestowe, jak mówiłem, że będzie follow the route. Tylko co? Follow the route dałem i co? Mam spauzować? Jest, wystartowało. Jest, widzimy ścieżkę, jest na niebiesko pokazany pasek. To znaczy, że wystartowało. Ja odpalam Daily Incense'a i lecimy. Jest wyklute pierwsze jajo. Oczywiście, jak zwykle. To samo zawsze Marini. Bez kamery nagrałem, e, znaczy w sensie zapałem Shiny Ferroseeda. Nie chciałem może na specjalnie tylko i wyłącznie jednej kamery, więc, znaczy jednego na jedno nagranie, więc... What, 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 shiny, shiny, shiny. W ogóle po nim nie widać kompletnie. Kompletnie po nim nie widać, że to jest shiny. <laughs> A, ja synkowi miałem obieca, obiecałem, żeby kupię konika. Sądzę, że później to szukał. To jest seta? <laughs> Na dziko, ale zajebiście. Oni powinni to mocno oznaczyć. Każdą komórkę, nie wiem, jakiś alarm albo coś. Bo w momencie, kiedy mamy event i sobie robimy ścieżki, gdzie wszystko jest zaznaczone na, na lurach. Co innego, gdyby było tak, że idziemy i po prostu mamy pewność, że komórka jest pod sam koniec ścieżki, a nie gdzieś w środku, a i tak dalej. Dwa jajka wyklute. Może zatrzymamy się. Właśnie jajka wykluły.
Czekajcie, by się wykluły! <laughs> Tyrunt shiny z jajka! Tyrunt shiny z jajka! Ale jestem zły, nie ma animacji. Jest follow the route, ale nie było żadnej komórki, chyba że gdzieś przegapiłem. Jest mocno tak naprawdę możliwe, że przegapiłem. Tutaj kończymy kolejną część. Zostało nam ponad pół godziny naszego eksplorowania tutaj. Trzy nagrody, dwa raid passy. Jest Meteorite Golden. Mamy naszą kan-, nie Kellenę, tylko Blanche. Witaj, LetsGoTry. Widzę, że oczywiście przekalkulowaliśmy i następny Meteorite y, wylądował oczywiście w naszym e, radarze danych. Dzięki temu widzimy, że jest zmiana e, ścieżki podróżowania migracji P J-ów. <laughs> Wygraj raid, pięć berry i zdobądź trzy osiem cztery Stardusta. To jest numer Rayquaza. Ale shiny Tyrunt. <laughs> Najgorsze prawie I V. Dobra, to ja sobie robię ścieżkę z drugiej strony. To muszę się skupić tak naprawdę na tym, żeby patrzeć, czy są komórki. Krótka przerwa, <laughs> jak widzicie. Raid musimy zrobić do jednego questa, bo jak się wykluły, tamte pozostałe elementy zrobiliśmy, został tylko jeden raid. I LetsGoTry Final Strike, nice. Zwykły. Konie nawet nie zobaczyliście tych jajek początkowych. Ale to nie są jajka te, które ja dawałem przed chwilą. To są jakieś inne jajka. A, te, te pozostałe jajka się wykluły dopiero teraz. Te drugie jajka się dopiero wykluły. Dobra, czaję. Przeszedłem całą trasę w drugą stronę w rewersie, nie napotkałem nawet po restarcie ścieżki. E, komórki. Jeszcze raz podejmuję próbę, idąc normalną ścieżką, także może się uda. Póki co ukończyliśmy quest na mega energię do Rayquazy. Tak zdobyłeś kilka meteorytów? Jak zdobyłem kilka meteorytów? Czy oczywiście spotkałeś się Mega Rayquaza? Raczej jeszcze nie. Mamy drugi e, meteorite, także będziemy mogli mieć tylko dwie Rayquazy do zmate, mate, <laughs> zmaterializowania. Mega Evolve, Battle Riding with Your Body i Power Up dziesięć Dragon Type Pokémon. Czemu dra... A, bo Rayquaza. <laughs> Jakie jest tępy? <laughs> dwa, trzy, cztery, pięć. O, czekajcie, mogę troszeczkę. osiem. Drogo, ale się opłacało. <laughs> Bo tego Pokemona raczej będziemy chcieli na pewno używać. Mimo wszystko, że on ma brak piętnastki na ataku, ale zawsze. Mam Mega Teach Dragon Ascent. Ta Rayquaza miała Hurricane'a. I zwróćcie uwagę, w tej chwili jak użyłem Elite Charge T M-ki, to nam pokazuje, że Dragon Ascent jest wymaga Needs Meteorite. A Hurricane jest atakiem, który oczywiście był na unikalnym evencie i ja przypadkowo go przed chwilą wcisnąłem.
Także marnujemy. I zwróćcie uwagę teraz, co zrobili. Wymagają od nas, żebyśmy, żebyśmy używali lepszego ataku, jednak Breaking Swipe jest dobry, ale czy będzie lepszy Dragon Ascent? Z tego co pamiętam, to jest lepszy od Breaking Swipe'a. A Breaking Swipe można użyczyć, użyć, osiągnąć poprzez zwykłą Charge T M-kę, tak? Nie, cannot be le-, learned. Oni to po prostu zepsuli. Tak nie powinno to wyglądać. Zarówno Hurricane, jak i też Breaking Swipe są unikalnymi atakami. Więc czemu w ogóle miałbym, miałbym jakby chęć z nich rezygnować? Bo w takim przypadku Rayquaza, która jest po P V P, traci możliwość jakiegokolwiek. Ten ma jeden atak. Pozbędę się Outrage'a. Zamiast tak naprawdę dać tu kolejny atak, to pozbywamy się ataku. Nie, nie tego oczekiwałem. Nie tego oczekiwałem od gry. Jest dwubarowy, więc od Hurricane'a mi się wydaje być lepszy. Tak tylko obstawiam. Jest mega ewolucja. Także Dragon jakby Ascenta możemy podmienić za właśnie Hurricane'a. Hurricane powinien być gorszy, ale mamy Rayquaza. Mamy Air Slasha, Dragon Ascenta. Najsilniejszy atak, po-, znaczy Pokémon typu latającego w tej chwili. Battle na Ride with your body. No to po drodze ogarniemy sobie jakiegoś i skończymy. Będziemy mieć więcej X L Candy do naszego, e, do naszego mega. Okej, a my spróbujemy jeszcze raz ścieżkę. Może tym razem się uda. Wiecie, co jeszcze założyłem bardzo ważnego? To w jaki sposób należy robić ścieżki. Jak widzieliście przed chwilą, po prostu ta ścieżka było tak, że była koniec, ale nas zachęcało, jakby, e, zachęcało nas pójść dalej, bo Pokémon był dalej. Dobra, ja mam trzynasta trzydzieści sześć, moja część, e, miejska się skończyła, jadę do parku.